Jedynym smart sprzętem, którego jeszcze nie miałem okazji recenzować, był robot koszący. I szukałem ich kilka lat. Szukałem tych, które sprawią, że powiem wow, kiedy je zobaczę. I dzisiaj mam dla Was recenzję Ecoflow Blade, czyli pierwszego robota koszącego ze sztuczną inteligencją. Kiedyś wszystko było smart. Dzisiaj wszystko jest powered by AI. Czy zatem EcoFlow zrobił tylko chwyt marketingowy, nazywając swojego robota koszącego napędzanym AI? Nie. Ale o tym będzie później. A zacznijmy od jego wyglądu, który wygląda kompletnie inaczej niż jakikolwiek inny robot koszący aktualnie znajdujący się na rynku. Kompletnie inaczej. On jest zresztą nazywany dronem koszącym, co w sumie bardziej do niego pasuje, bo jak spoglądam na niego, to bardzo mi się kojarzy z dronami DJI-a, ale w sumie najbardziej to kojarzy mi się z tymi dronami z Black Mirror. Mam nadzieję, że to się tak nie skończy. Niemniej jednak ja jestem zafascynowany tym, jaki design stworzył EcoFlow, bo oni przeprojektowali praktycznie wszystko, co można przeprojektować w robocie koszącym. Sam robot jest bardzo smukły, zdecydowanie wzorowany na wszelkiego rodzaju dronach, na przykład tych dronach od DJI-a, ale to nie wszystko, bo wiele rzeczy w jego designie dzisiaj mnie zaskoczyło. Poza oczywiście tą górą, która jest naprawdę fajna. Mamy tutaj połączenie matu z lśniącą czernią. Ładnie to wygląda. Zresztą te napisy EcoFlow, te elementy srebrne, to wszystko jest bardzo fajnie dopracowane. To jest sprzęt z wyższej półki i czujemy, że to jest sprzęt z wyższej półki wszędzie, gdzie go widać. Kolejny element, na który chcę zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o design, to jest ten główny element koszący, który tutaj chodzi góra-dół, bo możemy sobie ustawić wysokość koszenia tego robota, a także jest bardzo fajnie zabezpieczony. Na to zwróciłem uwagę, bo tutaj w środku jest tarcza z trzema ostrzami, które się obracają, ale bardzo ciężko jest się do niej dostać. Czyli de facto szanse, że jeżeli na przykład dziecko albo jakiś zwierzak podbiegnie do robota i coś mu się stanie w ręce, są niskie, bo on jest naprawdę fajnie zabudowany. Gdy spojrzymy na przód, to możemy zobaczyć, że ma naprawdę nietypowe koła. Koła, które idą do środka, przednie, a tylne, które mają naprawdę sporo kolców. Dlaczego? Dzięki temu robot jest w stanie specyficznie się obracać i o wiele lepiej kosić, niż gdyby miał zwykłe, proste koła i musiałby robić szersze nawroty. Dzięki temu, że on jest w stanie sterować każdym z kół osobno, jest w stanie bardzo szybko się dosyć mocno obrócić i zdecydowanie szybciej wykosić ogródek niż jego konkurencja. Pod tą zaślepką znajduje się bateria. Bateria wymienna, którą możemy sobie wyciągnąć. Oczywiście raczej nie chodzi o to, żebyśmy wymieniali ją w trakcie koszenia, ale jeżeli cokolwiek będzie się z nią działo złego, no to mamy szansę wymienić i robot będzie dalej operacyjny. To jest bardzo fajne w porównaniu na przykład do naszych telefonów komórkowych. Robot posiada trzy główne światła, z którymi się z nami komunikuje. Dwa na przedzie oraz jedno na tyle. Dzięki temu jest w stanie nas informować za pomocą swoich światełek, czy wszystko jest ok, czy może nie. Jeżeli świeci się na czerwono, to na przykład może to oznaczać, że zostało uruchomione awaryjne zatrzymanie się. Jeżeli świeci na zielono, wszystko jest ok. Mamy też kolor pomarańczowy, niebieski, które nas informują o parowaniu, o ładowaniu się, więc jest tego naprawdę sporo. Wspominałem o elementach bezpieczeństwa i EcoFlow dał na nie naprawdę duży nacisk. O, tu jest duży nacisk bezpieczeństwa. Haha. Czerwony stop, który jest bardzo fajny, bardzo widoczny i jeżeli cokolwiek się będzie działo, że na przykład robot ruszy w stronę dziecka, zwierzaka albo jakiegoś miejsca, do którego nie powinien wjechać, no to wtedy jesteśmy w stanie szybko uderzyć w stop i on się automatycznie zatrzyma. To jest gigantyczny plus. Poza tym mamy z tyłu trzy przyciski, które pozwolą na jego włączenie, wyłączenie, powrót do bazy oraz rozpoczęcie koszenia. Może się pojawić pytanie, a po co jest ta zaślepka i ta dziura, która się tutaj znajduje? Otóż podstawową wersją EcoFlowa, którą dostajemy, bo jeszcze za chwilę dojdę do wszystkich elementów, które dostajemy w pudle, jest robot koszący typu, nie wiem jakby to nazwać, takiego prostego, czyli taki, który jedzie, ścina trawę i ścinki użyźniają tą trawę. Czyli on jeździ codziennie po naszym trawniku albo co 2 dni, ścina delikatnie trawę, tak że nie widać, że ona była praktycznie koszona, no bo jest koszona codziennie i to, co on zetnie, od razu rozrzuca i to przy okazji użyźnia trawę. Ale możemy chcieć mieć takiego robota trochę, powiedzmy, oldschoolowego, czyli z taką wielkim koszem z tyłu, do którego będą wszystkie ścinki trafiać. I to są właśnie elementy tutaj się znajdujące. Czyli możemy dokupić taki specjalny kosz, albo kupić zestaw z koszem, albo go dokupić, zamontować w tym miejscu i wtedy robot będzie miał cały kosz i będzie mógł kosić tak jak stare, dobre kosiarki elektryczne czy spalinowe.
Start a task.
Kończąc już design, bo spędziłem nad nim trochę czasu, spójrzmy na jego przód, czyli na to, co on widzi. A widzi za pomocą kamer oraz lidaru. Dzięki temu jest w stanie rozpoznawać przedmioty, które się przed nim znajdują, które wystają ponad trawę i w nie nie wjeżdżać. Dzięki czemu on wtedy sobie nie zrobi krzywdy. Może również dzięki temu kosić w trakcie nocy, co też jest jego całkiem sporą zaletą. To jest kluczowy element tego robota. I nie, nie jest to młot Thora, ani żadna forma broni. Moi drodzy, oto wieża.
Jaka jest gigantyczna zaleta tego robota koszącego w porównaniu do wszystkich innych? Wiecie, co jest chyba najbardziej wkurzające w robotach koszących? To, że kupujesz robota, a potem kupujesz taką linkę, którą musisz cały ogródek sobie obrobić, a jeżeli masz kostkę brukową, no to powodzenia, bo ją trzeba ściągać. Albo masz coś takiego, co wymyślił EcoFlow, czyli jest to wieża, która dzięki technologii satelitarnej ją wbijamy w odpowiednim miejscu w naszym ogródku i dzięki niej robot nie potrzebuje żadnych linek, tylko jest w stanie sobie zmapować nasz ogródek tak, jak się mapuje mieszkania w robotach odkurzających. I to jest największa, moim zdaniem, rewolucja tego robota i to jest najważniejszy element tego robota, poza tym całym designem, który jest genialny, bo jest genialny. Ale to jest game changer, bo nareszcie nie musimy ciągnąć tych wszystkich drutów, tylko mamy jedno urządzenie, które wbijamy w naszym ogródku, tak żeby ono miało dobry dostęp do satelit, więc ono nie powinno być zbyt blisko murów od domu, tylko tam bodajże producent pisze 2-3 metry, ja rekomenduję raczej powyżej 3 metrów od naszego domu. Za pomocą specjalnych kolców wbijamy go w ziemię i tyle. I on tak będzie wystawał. I dzięki niemu robot będzie w stanie kosić. Więc poza tymi wszystkimi nowościami, które tu są i tej całej sztucznej inteligencji, to to jest moim zdaniem ta główna rewolucja EcoFlowa. Jak wygląda stacja dokująca? A no tak. Pamiętamy roboty odkurzające? Proszę, robot koszący może mieć taką samą. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć elementów, które wbijamy ją w ziemię, żeby ona była stabilna. Robot tutaj podjeżdża, tak samo się napiny ładuje jak wszystkie inne roboty odkurzające, więc motyw nam dobrze znany. A stacja jest bardzo ładna, też fajne czarne kolorki. Tutaj trochę brudno, no bo robot jeździł, więc widać, że był testowany, ale naprawdę fajna stacja. To tyle, jeżeli chodzi o design robota, jego akcesoria. Przejdźmy do aplikacji, bo to jest inteligentny robot, więc powinien mieć dobrą aplikację. Aplikacja EcoFlow to jest ta, w której będziemy nim sterować i to jest ta główna aplikacja, bardzo fajna zresztą. Dobrze jest dopracowana w nowych technologiach, więc ja zawsze takie lubię niż takie super oldschoolowe, bo czasami jest super sprzęt, stara aplikacja. Tutaj mamy nowy sprzęt, nową aplikację, więc fajnie. Na początek musimy sparować robota z naszą aplikacją. Nie jest to ciężkie, na szczęście. Mamy w ogóle dwie opcje, bo robot może działać po Wi-Fi, jeżeli mamy nasz ogródek, na naszym ogródku mamy Wi-Fi, albo za pomocą Bluetootha bezpośrednio łącząc się z telefonem. Co w ogóle jest ekstra, to możemy również tymi dwoma sposobami go aktualizować. Czyli jeżeli on ma jakąś starą wersję oprogramowania i chce się zaktualizować do nowej, to może to zrobić albo za pomocą Wi-Fi, wtedy podajemy mu nazwę Wi-Fi oraz hasło, albo za pomocą naszego telefonu i wtedy on za pomocą Bluetootha wgrywa paczkę oprogramowania do niego. Więc fajnie, że podeszli do tego na dwa różne sposoby. Gdy już sparujemy robota z aplikacją, zaczyna się największa zabawa. Zabawa, od której zależy wszystko. To, czy ten robot Wam się sprawdzi, czy Wam się nie sprawdzi, czy będzie Waszym zbawieniem, czy będzie Waszym utrapieniem, czyli zrobienie porządnej mapy. Zrobienie porządnej mapy jest krytyczne, tak bym to nazwał, i poświęćcie na to naprawdę sporo czasu. Dlaczego? Robot za pomocą aplikacji i pilota, w której z niej się znajduje, zaczyna robić sobie mapę tego, żeby wiedzieć, gdzie on ma jeździć. Czyli jak już mamy wbitą naszą antenę, mamy już usadowioną stację dokującą, no to ruszamy robotem i zaczynamy objeżdżać cały ogródek, tak żeby on wiedział, jaka jest granica ogródka. Pamiętajmy o tym, że rozpoznaje tą granicę pod kątem ostrzy, tego głównego elementu. Czyli jeżeli zrobicie ją na przykład zbyt blisko jakichś rabatków albo czegoś takiego, to wtedy te piękne kolce mogą Wam tam wjechać, więc zwróćcie na to uwagę. I kiedy już zrobicie pełną mapę wszystkiego, całego Waszego ogródka, to zaczyna się dzielenie na strefy. Dzielenie na strefy zakazane i dzielenie na strefy bez koszenia. I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby taką mapę zrobić porządnie. Dlaczego? Możecie mieć miejsca zakazane, na przykład piaskownicę. Jak ten robot wjedzie w piaskownicę i dostanie się piasek w różne miejsca, no to będzie trochę średnio. Więc dobrze jest zaznaczyć to jako teren zakazany. Wszelkiego rodzaju takie drzewka, które robot mógłby ściąć, też raczej powinny być zakazane. Kostka brukowa, czyli miejsca, gdzie on może przejechać, bo zakazane jest takie, że on w ogóle nie powinien tam wjeżdżać. Ale mamy też miejsca, gdzie on może przejechać, tylko dobrze, żeby sobie podniósł te ostrza, nie machał nimi, czyli na przykład przejechał przez kostkę i dostał się do drugiej części trawnika. To też jest coś, co budujemy w mapce. Więc de facto powinniśmy poświęcić parę ładnych godzin, w zależności oczywiście od wielkości trawnika i różnych elementów, które się na nim znajdują. Jeżeli mamy czysty trawnik, na którym nie ma nic, jest tylko trawa, objedziemy i po sprawie. Jeżeli mamy trawnik, na którym jest pełno różnego rodzaju elementów, to wszystkie je warto jest zaznaczyć, żeby robot nie zrobił sobie krzywdy, albo żeby robot nie zrobił im krzywdy. No bo niestety, ale drzewko może być ciachnięte, kwiatek może być ciachnięty i będzie wtedy miał idealną długość trawki, a niekoniecznie nam o to chodziło.
Jak zatem robot radzi sobie w ciężkim i w łatwym terenie? No właśnie. Zacznijmy od raczej łatwego terenu, gdzie on sobie po prostu radzi idealnie. Wystarczy, że mu ustawimy wysokość, bo to jest naprawdę fajne. W aplikacji ustawimy wysokość, jaka ma być trawy, czyli on sobie tym steruje, no i potem jeździ i ją ścina. Gdy dobrze zrobimy mapę, no to on jest w stanie objechać różnego rodzaju elementy na ogródku. Jeżeli coś się znajduje na ogródku, czego nie było w mapie, bo na przykład jest to piłka albo coś takiego, to robot najczęściej wychwyci to już z odpowiednią odległością i ominie ten przedmiot z dosyć sporą odległością od tego przedmiotu, więc tam po prostu będzie niedokoszone. Jeżeli zostawimy coś na dłuższy okres czasu, no to może nam po prostu wyższa trochę trawka obrosnąć. Co jest plus? No to jeżeli coś zostawimy na ogrodzie, bo niekoniecznie zawsze pamiętamy, żeby go całego wysprzątać przed koszeniem, to robot będzie w stanie za każdym razem z trochę innym ogrodem sobie poradzić. Przewyższenie, na którym on jest w stanie pracować, to jest 50%, tam jak pisał producent. Ja go aż tak nie testowałem, bo nie mam takich dużych przewyższeń. Tam, gdzie on był testowany, to bardziej na spadku, takim delikatnym, lekko grząskim. I jak on sobie tam radził? Gdy jechał bokiem, to wszystko było spoko, ale gdy zobaczył po drodze jakieś drzewko i wtedy musiał się ustawić prostopadle do spadu, no to już miał trochę większy problem. Więcej czasu mu zajmowało, żeby się z tego wykaraskać, ale potrafił się z tego wykaraskać. Tak samo jak były grządki i on wjechał gdzieś między te grządki, no to musiał długo pokombinować, żeby wyjechać, ale koniec końców wyjechał. No chyba, żeby się w tym czasie rozładował, no to wtedy dostaniemy informację, że trzeba mu pójść i pomóc. Więc ogółem to jest bardzo dobry robot na, moim zdaniem, trochę łatwiejsze ogrody. Niekoniecznie na takie, na których jest pełno elementów, ale jest to najlepszy robot z dostępnych na takie ogrody. W sensie każdy inny poradziłby sobie zdecydowanie, zdecydowanie gorzej. Dzięki właśnie tej sztucznej inteligencji, która wykorzystuje lidar i kamerki, no on jest w stanie rozpoznawać przeszkody i postarać się w nie nie wjechać. Co jest istotne znowu przy tym zatrzymywaniu przed przeszkodami? Ten element bezpieczeństwa. Już Wam wspominałem o tym, że on jest fajnie zabezpieczony, że ma ten duży przycisk. No i powiedzmy, że na przykład wyskoczy na niego piesek, któremu się robot nie spodoba i na niego ruszy, albo nasze dziecko. Kiedy robot wychwyci, że coś rusza w jego stronę, to on też się automatycznie zatrzyma. Więc on nie zrobi krzywdy naszemu dziecku albo psu. Raczej bym oczywiście nie rekomendował, żeby puszczać go wtedy, kiedy są właśnie dzieci na ogrodzie czy zwierzaki, tylko lepiej je wtedy, kiedy on ma pusty ten ogród, ale ma te sposoby zabezpieczenia się i on po prostu natychmiastowo się zatrzymuje przed tym zagrożeniem, co jest kolejną zaletą EcoFlowa. Co robot jeszcze posiada? Robot posiada czujnik deszczu. Czyli nie chcemy kosić trawy, kiedy pada, więc kiedy zacznie padać na robota i kiedy on wychwyci, że zaczyna padać deszcz, to wtedy puszcza informację na nasz telefon i rusza w stronę stacji ładującej. Dzięki czemu nie będzie kosił mokrej trawy. Co więcej, w aplikacji jesteśmy w stanie ustawić, po jakim czasie od zaprzestania padania deszczu, czyli kiedy czujnik deszczu wykryje, że już nie pada, on ma ruszyć. Czyli możemy na przykład ustawić, że dopiero pół godziny po tym, jak deszcz skończy padać, no to robot powinien wznowić swoją pracę. Takich funkcji, które mamy do ustawienia w aplikacji, jak właśnie wysokość koszenia, opcję tej całej mapy, czyli ustawiania mapy, z tego pierwszego sterowania, czy właśnie opcji z tym czujnikiem, no to to są naprawdę zaawansowane rzeczy, jak na robota koszącego. To czas jeszcze na dane techniczne, czyli specyfikację tego robota. Dobra. Zalecana powierzchnia w metrach kwadratowych 3000, czyli naprawdę dużo. Waga robota to jest 16 kg, potwierdzam, pieruńsko ciężki, jak się go przenosi, to swoje waży. On ma regulację wysokości koszenia, więc to jest bardzo jego fajna funkcja. Ma automatyczne ładowanie, ma funkcję wielu stref koszenia, które swoją drogą możemy też ustawić różną wysokość, czyli gdzieniegdzie trawka może być wyższa, gdzieniegdzie niższa. Posiada harmonogram pracy, można nim sterować za pomocą Wi-Fi, ma czujnik deszczu, ma czujnik podnoszenia, czyli wyczuje, że go podnosimy i wtedy przestanie na przykład się kręcić, jeżeli chodzi o koszenie. Ma czujnik wykrywania przeszkód, a także aplikację, która jest bardzo fajna. Skoro powiedziałem, że to jest robot premium, to ile to premium kosztuje? Dużo, moi drodzy, kosztuje, niestety. Musimy liczyć, że około 15 tysięcy to jest taka cena bazowa tego robota. Widziałem oferty po 13 tysięcy, widziałem nawet gdzieniegdzie za 10 tysięcy, ale miałbym wątpliwości, czy go kupować w tej cenie, w sensie czemu on jest tyle tańszy, no ale około tych 15 tysięcy trzeba liczyć. Jeżeli chcemy mieć ten kosz, o którym opowiadałem chwilę wcześniej, to musimy liczyć dodatkowe około 3000, plus nawet widziałem, że w zestawie można dokupić jakąś taką specjalną baterię do niego, ale nie testowałem tego, nie wiem do czego służy, więc nie będę zgadywać. Więc jeżeli chcemy samego robota, no to mamy tutaj 15 tysięcy. Jeżeli chcemy mieć w wersji z koszem, no to jest 18 tysięcy. Czas na podsumowanie. Czy robot mi się podobał? No, już na samym początku powiedziałem tak. Już design mnie kupił i to już by mi wystarczyło. Ale poza tym tych funkcji jest naprawdę dużo, to jest plus. No i ta sztuczna inteligencja, która jest bardzo fajna. Nie idealna. Robot niestety, ale czasami sobie nie poradzi. Mimo tego, że jest w stanie wykrywać te elementy, to czasami wjedzie w coś, co nie jest w stanie wykryć, co na przykład trochę wystaje ponad trawę, więc dlatego tak krytyczne jest to dobre zmapowanie całego ogródka i zdarzyło się niestety, że on też wyjechał czasami poza ten teren. Więc wydaje mi się, że pierwszych kilka razy warto jest go trochę przypilnować i zobaczyć, czy on sobie dokładnie radzi. Jeżeli sobie nie będzie radził, łup, stop, na przykład. Albo po prostu go zatrzymać w aplikacji i trochę poprawić mapę, żeby miał po prostu lepszą tą mapę i lepiej sobie zmapował cały ogródek. Sama sztuczna inteligencja moim zdaniem może się z czasem rozwijać, no bo to jest sztuczna inteligencja, to jest machine learning. On w teorii powinien się coraz lepiej, powinien sobie coraz lepiej radzić z naszym ogródkiem. Chciałbym zobaczyć to w dłuższej perspektywie czasu. Miałem go tylko na tydzień, więc nie byłem w stanie tego zrobić, ale kto wie, może to pójdzie w tą stronę. Na pewno EcoFlow puścił kilka aktualizacji w trakcie, co też jest plusem, bo widać, że oni chcą strasznie rozwijać ten produkt i mocno stawiają na swojego Blade'a. Cena duża, więc on jest raczej do ogródków 40 m2, to bym go nie brał, ale do takich większych ogrodów, trochę bardziej pustych niż pełnych elementów, już jak najbardziej. Jeżeli chodzi o podsumowanie, to tyle. Ecoflow Blade, bardzo fajny robot koszący, zdecydowanie z półki premium, z dobrą aplikacją, dobrze sobie radzący, nie idealnie, ale dobrze, z genialną technologią związaną z tą wieżyczką GPS-ową, dzięki czemu nie musimy rozkładać tych wszystkich drutów, tego po prostu nie ma. Więc ja po prostu jestem z niego zadowolony. I serdecznie dzisiaj dziękuję za tą recenzję. Zrobiłem ją w ogrodzie, przy robocie, bo stwierdziłem, że to jest lepsze miejsce niż w biurze, bo to jest jego naturalne środowisko. I jak zawsze, lajkujcie nasze filmy, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.